19% podatek liniowy dla osób prowadzących działalność gospodarczą to prosta, bardzo korzystna, jasna i klarowna forma opodatkowania, będąca jedną z największych zdobyczy polskiego systemu podatkowego i gospodarczego. Dlatego warto ją zachować, a niestety rozwiązania zawarte w Polskim Ładzie w jego obecnej postaci powodują, że dla prawie wszystkich osób, które z tej formy opodatkowania korzystają, stałaby się ona praktycznie nieopłacalna. Dlatego, żeby tę formę opodatkowania ocalić, warto podpisać petycję przygotowaną przez Adama Abramowicza, rzecznika małych i średnich przedsiębiorców, petycję w obronie właśnie 19% liniowego podatku dla osób prowadzących działalność gospodarczą, do czego namawiam i zachęcam. Łukasz Warzecha.